Proponuję pić wodę w trakcie uczty. I taką ucztę, jeżeli już są święta, czy to są inne okazje, zacząć od porcji warzyw. To jest taki prosty tip, który można wykorzystać na co dzień, ponieważ jeżeli zaczniemy od porcji warzyw, zmniejsza to skoki cukru i insuliny we krwi przez cały dzień.
Insuliny. Mhm.
Na przykład jeżeli śniadanie zaczniemy od porcji warzyw. Więc
Czyli w ogóle rozumiem, że, że tak powiem zapobiegawczo przed pójściem na imprezę czy w święta właśnie na obiad rodzinny warto zjeść, nie wiem, sałatkę w domu, tak? Bo to spowoduje, że zupełnie inaczej pewne składniki są metabolizowane, tak?
tak, tak, to działa wyścielająco na nasz układ pokarmowy, na jelita. Dlatego, jeżeli oczywiście to jest impreza, gdzie nie ma sałatek, to wtedy w domu można zjeść. Chociaż też polecam zawsze zadbać o to, żeby jednak były takie e, produkty.
Nie, nie, no ale powiedziałaś, że na cały dzień, czyli ja sobie wyobrażam, że rano trzeba to zjeść, tak?
Mhm.
Że jeżeli idziemy na obiad na przykład, czy, czy tak, to,
Jeżeli idziemy na obiad, tak. Jeżeli to jest świąteczne <clears throat> śniadanie, to zacząć od sałatki. No i też przygotowywać swoje produkty, jeżeli chcemy wprowadzać tą zmianę, to też z doświadczenia wiem, że jeżeli ktoś przygotuje e, zdrowe słodycze albo zdrowe jakieś posiłki, sałatki kolorowe, to one w pierwszym, w pierwszej kolejności znikają. Więc zawsze jak ja przygotowuję, to robię podwójną porcję, bo wiem, że tak, każdy pomyśli, o to zdrowe, ładnie wygląda, smaczno, to nawet jest smaczne.
to zniknie najszybciej.
Bo te, te słodycze też są smaczne. I odnośnie płynów w, w trakcie i po, to ważne jest, żeby pić odpowiednią ilość płynów, szczególnie jeżeli tam jest więcej soli, bo w trakcie takiego dnia zjadamy więcej kalorii, a z tym więcej soli. Więc to obciąża e, chociażby nerki.